Cześć, Flip na Pierwotnym, Patryk Sołtysiak. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak można wykończyć, a przede wszystkim w pełni wyposażyć mieszkanie tak, żeby to wszystko ładnie wyglądało i żeby klient wszedł do gotowego mieszkania na rynku pierwotnym, to oglądaj dalej ten materiał. Będziemy wchodzić właśnie do mieszkania Macieja. Maciej nabył mieszkanie inwestycyjnie wraz z innymi uczestnikami warsztatów. Natomiast uważam, że to mieszkanie wyróżniało się na tle pozostałych mieszkań, także sami zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Cześć Maciej, witamy Cię.
Cześć, cześć. Chodźcie, chodźcie. Cześć, cześć.
Witam serdecznie.
Cześć, zapraszam.
Chodźcie, zobaczcie, jak można w pełni wyposażyć mieszkanie. Praktycznie klient wchodzi tutaj do gotowego mieszkania już na samym początku. Z lewej strony mamy szafę w korytarzu, który jest właściwie niewielki, tak Maciej? Pokaż, jak to wszystko właśnie tutaj udało Ci się wykończyć.
No to zapraszam do środka. Słuchajcie, tutaj zrobiliśmy przede wszystkim coś takiego, że nie szczędziliśmy na stolarza. To powiem szczerze, tak? Stolarz to dla nas było takie oczko w głowie i myślę, że udało nam się ten efekt uzyskać. Mamy przede wszystkim całą kuchnię zrobioną specjalnie przez stolarza, łącznie z wszystkimi tutaj w kuchni panelami ściennymi, które są również...
Pokaż, Adrian, właśnie jak tutaj wygląda, bo mamy półwysep, mamy miejsce na hokery.
Mamy fajnie też podświetlaną tą kuchnię, żeby ona fajnie wyglądała. Mamy całą tutaj ścianę z drewna, tak samo tutaj. I to robi naprawdę fajną robotę, daje fajny efekt.
Tak, między szafkami też wszystko jest w drewnie.
Dokładnie.
Mamy też pełne wyposażenie, nawet jest kominek, biokominek. O nim może za chwilę. Zobaczcie w ogóle jeszcze, jak wygląda łazienka. Wszystko praktycznie fajnie wykończone, prawda? Maciej, pokaż, bo tutaj zostały zastosowane fajne rozwiązania w tej łazience.
No tak, tutaj akurat za projekt całego mieszkania jest odpowiedzialna moja żona i powiem szczerze, w tym się świetnie sprawdza. Natomiast my mamy takie doświadczenie już życiowe, jeżeli chodzi o wykorzystanie takiej przestrzeni, dlatego zależało Marcie na tym, żeby wykorzystać każdy centymetr. I teraz mamy niby sobie ścianę, ale mamy tutaj w tej ścianie sporo miejsca.
Adrian, pokaż.
Tu mamy fajną taką szafę.
Jest ciekawy koszyk jeszcze. Właśnie tutaj. No,
Tu jest miejsce na pralkę, ale żeby daleko nie latać, to mamy miejsce na wszystkie rzeczy, które trzeba później wyprać. Także żebyśmy nie latali, ale gdzieś w końcu musimy w mieszkaniu też schować deskę do prasowania, gdzie często tego brakuje. Jakieś detergenty do czyszczenia, mop i tak dalej, i tak dalej. Tu schowaliśmy taki fajny komin. Nie wiem, czy jesteśmy w stanie to pokazać.
to też jest ciekawa rzecz. Jesteśmy w stanie. Adrianie, jak przejdziesz tutaj. O właśnie.
To jest taka sobie schowana szafa, głęboka, w środku możemy naprawdę sporo miejsca jest i możemy naprawdę sporo rzeczy schować.
Jest prysznic i ta niewielka przestrzeń, która znajduje się między prysznicem a ścianą, też została umiejętnie wykorzystana. Super. Znowu mamy też szafy, prawda, w sypialni.
Tak.
To zapraszam tutaj. Sypialnia to też rzecz istotna. Zawsze potrzebujemy w tej sypialni dużo miejsca. Mamy dwie fajnie duże szafy takie otwierane, przestronne, a żeby było tego nie było za mało, to u góry mamy tak zwane pawlacze.
Jest jeszcze jedna ciekawa rzecz, zanim przejdziemy do konkretów, które chcemy Wam pokazać, jeśli chodzi o układ tego mieszkania, bo mamy taki trzeci pokoik, dosyć nietypowy. Jak to nazwać właściwie? Bo pamiętam, jak się analizowaliśmy ten układ, to mogło być tak naprawdę właśnie biurem, ale mogłoby być też gabinetem, garderobą.
Już Ci mówię, my mamy tutaj dwa projekty na ten pokój. Zwymiarowane, wszystko przygotowane, jeden pod gabinet, jeden pod pokój dziecięcy. O dziwo, ten pokój naprawdę może zrobić dużą przestrzeń. Tu się zmieści normalne łóżko dla osoby dorosłej. Także dla dziecka idealnie. Idealnie dla osoby, która pracuje w domu, ma home office. W dzisiejszych czasach no to idealne miejsce, żeby gdzieś się zaszyć i spokojnie popracować, zostawić pracę, zamknąć, wrócić do życia prywatnego, tak? Idealne miejsce.
Maciej sprzedał właśnie mieszkanie, także na szybko udało nam się jeszcze wejść i Maciej, żeby pokazać to cacko, bo faktycznie samo wykończenie mieszkania, wyposażenie, bardzo fajnie to wszystko wygląda. Jaki klient właściwie Cię kupi to mieszkanie? To będzie używał jako biuro?
Tak, dokładnie to kupuje młoda para, natomiast tutaj sobie zaplanowali, że zrobią biuro do pracy. Już sobie wymierzyli nawet szafy pod książki, bo mają bardzo dużo książek. Tutaj wszystko planują zmieścić.
Duże, duże, jasne okno. Tak naprawdę jeśli chodzi o sypialnię, to można było po prostu ościeżnicę przecież też zamienić, tak żeby drzwi otwierały się w tą stronę.
Tak.
Tak to jest dużo przestrzeni przy zamkniętych drzwiach, nie byłoby z tym problemu.
Oczywiście.
Okej, powiedz właśnie, bo tutaj ta cała stolarka, to całe wyposażenie, jakie to były koszty samego stolarza, bo tutaj tyle mebli zostało zastosowanych, że...
No na stolarza trochę wydaliśmy, to trzeba przyznać, bo stolarz to były koszty rzędu 20 tysięcy, także dość sporo. Ale wychodzimy z założenia, że w takich mieszkaniach po prostu to się zwraca. Robi to tak zwaną robotę, robi to efekt i myślę, że też można wtedy, zresztą każdy, kto tutaj wchodził, to tak mieliśmy ten efekt, który mieliśmy osiągnąć, czyli ten efekt wow, tak? Każdy, kto wchodził, to mówił wow. Także jest dobrze.
Tak, no każdy ja sam ten efekt, chociaż już po wielu mieszkaniach chodziłem, to u mnie też był ten efekt przy wejściu do Twojego mieszkania po raz pierwszy.
Fajnie, cieszę się.
Same detale, tapety, tak? Tapety też są w ogóle Wasze, tak?
Tak.
Wy się zajmujecie dystrybucją.
Tak, mamy sklep internetowy Wall Concept z tapetami, także zapraszamy.
Ktoś naprawdę umiejętnie sobie tutaj pomyślał. W tym wypadku ktoś to żona, tak?
Tak.
Bardzo fajnie, ciekawe Przede wszystkim funkcjonalne rozwiązania, no ale te kolejne detale mamy tutaj.
Lamele.
Lamele, no właśnie, zawsze zapominam, jak to fachowo, jeśli chodzi o nomenklaturę, jak to się nazywa.
Dokładnie.
Ok, a samo wyposażenie? Mówimy stolarka około ponad 20 tysięcy niespełna?
Tak, stolarka ponad 20 tysięcy, meble w granicach 5 tysięcy.
Czyli to całe dodatkowe wyposażenie typu stolik, krzesła, sofa, no i jest jeszcze biokominek.
Tak, sofa, dokładnie. Tak.
A biokominek, jak to kosztowo mniej więcej wygląda?
W granicach 1200 zł, ale powiem szczerze, bardzo fajna rzecz w takim budownictwie, no zrobić kominek, trudna sprawa, prawda?
Ok.
Dzisiaj przy obecnym smogu kominek też nie jest mile widziany. To świetnie się sprawdza.
Dokładnie. I teraz jak klient wchodzi do takiego mieszkania, można powiedzieć, w stanie deweloperskim, to on nie wie, prawda?
Dokładnie.
Jak miałeś klientów, to sami się, podejrzewam, dziwili, że jest miejsce na wszystko, nie? Jakby wchodzili do tego mieszkania, pamiętam, jak rozmawialiśmy, to sam Ty mówiłeś, że jak wchodziłeś do stanu deweloperskiego, nie do końca jeszcze wiedziałeś, że tyle rzeczy się tutaj może zmieścić, a żona mówi, Maciej, zmieści się.
Dokładnie. <laughs> Dokładnie Marta zawsze uspokajała mnie, że nie przejmuj się, to wszystko się zmieści. Powiem szczerze, efekt jest taki, że generalnie każdy, kto wchodził, to były mniej więcej takie zdania, że no to ja przynajmniej teraz wiem, gdzie co jest, tak? Albo okej, ja tutaj mogę od razu mieszkać. I to o to chodziło, tak? Żeby przyszedł klient, który po prostu dostał prawdziwego gotowca, tak? W sensie mówimy takiego nieinwestycyjnego tylko dla siebie, ale gotowca. Wnoszę swoje rzeczy, tak jakbym do hotelu wszedł, tak? Wnoszę, wszystko mam, tak? I tutaj tak miało być, tak jest. No myślę, że osiągnęliśmy ten efekt jakby.
Dokładnie, czyli w dodatkowe wyposażenie jeszcze raz 5 tysięcy, kuchnia 23 tysiące, a całkowite wykończenie na jakim poziomie mniej więcej się kształtowało?
W granicach 65.
65 tysięcy, czyli Twój całkowity wkład własny razem z wkładem do dewelopera był w granicach 125.
125, około 100. Mhm.
A zysk już po opodatkowaniu, czyli to, co Ci wpadnie z tego mieszkania do kieszeni?
W granicach 33 tysięcy.
33 tysięcy. No właśnie, takie niskie koszty, jeśli chodzi o wejście w temat, bo Maciej właściwie 15% kwoty pełnej, która była wyceniona w przypadku tego mieszkania, wpłaciłeś do dewelopera 15%, czyli to było gdzieś około 51 tysięcy, plus koszty wykończenia daje nam całkowite wejście w temat na poziomie 125 tysięcy.
Tak. Dokładnie. Około 50, 51 tysięcy, tak.
Tam jeszcze była nasza prowizja po drodze.
Tak jest.
I co? No i 33 tysiące zysku. W jakim czasie?
No w sumie w 7 miesiącach, ale powiedzmy sobie szczerze, można było to zrobić dużo, dużo szybciej. Myśmy nie mieli po prostu wolnej ekipy w danym momencie. Sam remont tak naprawdę trwał miesiąc. Czyli jeżeli byśmy mieli gotową ekipę zdolną do pracy w tym momencie, no to powiedzmy z zapasem półtora miesiąca, tak? Półtora miesiąca plus sprzedaż około, no myśmy tutaj Ta sprzedaż troszeczkę trwała, bo myśmy tutaj weszli w okres świąteczny, ale powiedzmy takie miesiąc, półtora miesiąca max, czyli w 3 miesiące zamykasz cały temat.
Tak, no tyle mniej więcej kwartalnie średnio na rynku pierwotnym i wtórnym sprzedaje się mieszkanie. Tutaj było pełne wyposażenie, więc klient praktycznie, tak jak mówimy, wszedł na gotowe, czyli tak naprawdę stopa zwrotu, o której tutaj mówimy, jeśli chodzi o ujęcie roczne, czyli tak zwane ROI, roczna stopa zwrotu, kształtowała się, tak jak liczę teraz dobrze, na poziomie 45%.
Dokładnie mniej więcej tak.
I tutaj właśnie chciałem to podkreślić, układ był nietypowy, a jednak został bardzo fajnie wykorzystany pod to konkretne wykończenie. Ciekawy pokój. Okej, Macieju, to jeszcze muszę zadać Ci to pytanie. Powiedz, czy mogło coś pójść lepiej? Czy dalej, jak patrzysz na cały proces sprzedaży, czy może zrezygnowałbyś z tego wyposażenia, czy zrobiłbyś coś inaczej?
Znaczy wiesz co, pewnie, no można zrobić to jakby mniejszym nakładem, tak? Można nie wstawiać mebli, można zrobić, nie wiem, bardziej, mniej jakby w stolarza zainwestować, tylko my jakby wychodzimy z takiego założenia, że mamy przyjemność z tego, żeby zostawiać coś fajnego klientowi. Jakby nie jest najważniejsze dla nas tylko i wyłącznie zarobienie pieniędzy, ale po prostu zostawienie czegoś fajnego. Takie poczucie wewnętrzne dla siebie. I to jest jakby trochę taki nasz cel. Mniejszą łyżeczką, ale mieć większy fan z tego.
Czyli cały proces wykończenia to jest coś, czym się tak naprawdę bawicie i co jest czymś, co Was kręci.
To tak powiem Tobie, bo jeszcze nikomu tego nie mówiłem. Dzięki temu, że zaczęliśmy w nieruchomościach coś robić, spełniamy dwa swoje marzenia, które mieliśmy robić 15 lat temu, a mianowicie, bo był taki pomysł, a mianowicie pracować razem, czyli mąż z żoną, to zawsze, zawsze chcieliśmy. Ja pracuję w swojej firmie, Marta w swojej, ale tu pracujemy w końcu razem.
Super.
A poza tym robimy coś, inwestujemy w nieruchomości. Zawsze, zawsze chcieliśmy po prostu to robić. 15 lat temu mieliśmy taki pomysł, ale po prostu zabrakło nam odwagi. No i lepiej późno niż wcale.
Dokładnie. Odwaga nigdy nie umiera, zawsze można ją pobudzić.
Tak jest.
Także jeżeli Wy też zastanawiacie się, czy inwestować w nieruchomości, a dalej macie wątpliwości, oglądajcie dalej nasz kanał. Ten materiał stricte poświęcony był właśnie wykończeniu mieszkania pod kątem wyposażenia w pełni tego mieszkania. Maciej akurat nabył nieruchomość na takim korzystnym systemie na mega flipa tak zwanego. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat tego systemu i całej naszej działalności, to widzimy się w kolejnych materiałach i na innych inwestycjach. Pozdrawiamy Was serdecznie. Trzymajcie się.
Na razie, cześć.
Cześć.